Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj rajd, w którym pokonaliśmy królową wraz z Dreu i Pupkiem. Kilka razy w sumie do tego podchodziliśmy, kilka razy braliśmy granatniki, czy nawet y, później już equalizery y, na rajdy i wielokrotnie udało nam się tę królową obić bardzo mocno, ale e, zawsze czegoś brakowało, bo inne teamy dojeżdżały. Tym razem się udało, nie obyło się też bez P V P, nie obyło się też bez walki. E, tak naprawdę last hita goście nam ukradli, ale musieliśmy im go po prostu oddać, żeby, żeby przeżyć ten rajd, żeby się trochę zresetować. Zresztą zobaczycie sami, nie ma co spoilować. Wydaje mi się, że kill tak czy siak przede wszystkim należy do nas. No zebraliśmy też oczywiście sobie loot z królowej, także było naprawdę spoko. Bardzo, bardzo, bardzo duży roller coaster emocji w tym rajdzie, także serdecznie zachęcam do oglądania, zwłaszcza w pewnym momencie, jak moja postać się zablokowała i e, dostałem unstacka, który wyrzucił mnie na dach Harvestera e, prosto pod laser królowej. Było fantastycznie, e, także ten <laughs> moment zdecydowanie polecam, ale myślę, że cały rajd jest w miarę spoko do obejrzenia. Jeszcze dodam, że za królową dostaliśmy trzynaście i pół tysiąca punktów do trialsów, do prób, także udało się spokojnie podwójnego rank upa zrobić w tym rankingu, także bardzo, bardzo spoko. W sumie głównie dlatego robiliśmy tę królową, żeby właśnie te, te próby sobie nabić na maksa. No i mamy powyżej czterokrotności maksymalnego wyniku, także poszło fantastycznie. Ale już koniec gadania, miłego oglądania.
Się. O, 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 nic.
O, wybieg jeden.
E, wybieg, wybieg. A.
No siedzi tam w kamieniu.
Nie.
Hmm.
W teorii mają też wyjście tam.
On ucieka.
Jeszcze go Hornet go goni. <laughs> Nie Hornet, tylko
W teorii on,
Zrobili.
Snitch.
on może... Tu jest chłop.
A myślicie, że zrobił?
Tu jest chłop. O, powalony jest, jak dobrze.
Dobra, leży.
Strzelamy w tego?
Czekaj.
Ja nie widzę. Czekaj.
No możemy, ja mogę, jestem gotowy.
Trzy. E...
Czekaj, czy, czy... Schował się.
Słabość.
Ja się nie zauważył.
Wait, a tam są ludzie. Oni się tam, o, tam ludzie go zabili.
Aha.
Dobra, no.
No to czekamy, to nic nie robimy.
To czekamy. <laughs>
Ja... Jaki syf.
No i lutują go tam, widzę ich. Dwaj są, co najmniej. <laughs>
Oni mogą zaraz stwierdzić, że przyjdą do nas, to wtedy lepiej byłoby ich wpuścić na blisko. Albo jak nie będą mieli nigdzie osłony.
Jak idzie so far? Nie no, zajebiście jest.
Biega tutaj. Wybieg. Biegnie w tą stronę.
Biegnie do nas.
Widzę, widzę.
Strzelamy?
Jak, jak dobiegnie? Jak będzie bez, bez, bez osłony.
O!
O, teraz, teraz.
Teraz.
Kurwa, nie mogę go trafić.
Tego dwa razy hitnąłem, ale, ale chyba nie ja zabiłem.
Poddał się od razu. Chyba Dreu. Chyba że z lagiem weszło moje, ale...
Lutnął.
No teraz czekamy na tych geniuszy, kurwa, co zrobią. Tu leży chłop.
Ty?
Co to?
Sąsiadku. A do, oni do niej walą w sumie?
Jo, z bunkra walą.
Tamten, no.
Jakiego bunkra?
Tam.
No tam na, na pingu na górze.
A.
Idę zlutować.
Wait. E, Rocketeer na żółto. Pupa, na ciebie.
Dobra, rzucam, czekaj.
Na mnie?
Tak. Dobra, minus.
Dzięki, chłopaki.
Tamtych chłopów w ogóle nie widać, nie wychylają ani nic.
No oni, oni chyba są w oknie.
Oni są w oknie.
Już to oni? Hmm.
Chodzimy.
Nie no, to jest chyba zrobione, bo już nie wystrzeliwuje tych rakiet.
No nie wystrzeliwuję.
Wait, ona idzie do nich tam na górę.
Z drugiej strony oni mogą ją zabić, a my możemy po prostu zebrać lód.
Ale ja chcę do trialu. I chcę expa. I chcę jakiś achievement pewnie jest. <laughs>
Dostał hita! Dostał drugi! Dwa razy.
Wait, a ona nie ma tutaj na tyle? A nie, to jest jakaś rakietnica. Kurwa, pocisk. Przepraszam, pani mamo.
Oła, no zdeptała mnie.
Oj, chyba, chyba wkurwiliśmy. Nie, she's mad.
Mówi się, że nie depta i zdeptała mnie. No i znowu mnie zdeptała, no co za zdzira.
Patrzcie na w stronę tych typów, czy czasem nie idą do nas, nie?
No, strzelam do nich, ale ja ich nie zobaczę stąd, jakoś jak zejdą.
Jeżeli macie jak...
Ja patrzę co jakiś czas, ale nie widzę na razie.
Ja legitnie nie zobaczę, bo mi cały czas zdzira przeszkadza.
Walą do mnie.
Mm, super.
To ja jak coś. Zniszczyłem jej jeden armor na nodze.
O, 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 koleżanko, koleżanko.
Kurwa, wlazłem w ogień.
Ej! Dobra, nie, sorry. To kurwa krzaczek wyleciał.
Dobra, no Jezu, chciałem zlutować, przepraszam, no moja wina. Jezu. <laughs> Zaraz mi przyszło zdeptać. Nie można, pazerność jest, no, grzechem. Zazdrosna zdzira, no nie? Kurwa, jedną nogę jej urwałem i od razu już, nie wiem, obrażona.
Strzelali do mnie jak coś z tego dachu, z tego okna.
O, mama, przestań! Jesus! Why you like this?
Dobra, nie strzelałem z okna, nie? Jak to?
Tak.
Mam jeden core złoty z niej. Zajebałem. Mam go w dupie. Wszedł cały.
Ej, daj jak coś, to ja ginę. Podniesiemy ktoś?
Już się podniosę.
<laughs> Kurwa, super dreł.
Nie, ogólnie nie wiedziałem, że granatikiem mogę rozwalić jej rakietę, jak ona jest wbita.
O! No, jest dobra informacja.
Dobra, podniosę normalnie, bez tego, bez defiba. Bo szkoda. Się nic nie dzieje.
Nie wychylają już od jakiegoś czasu.
O, oko jej e, odpadło. W sensie odpadło jej, od, odpadł, odpadł jej pancerz z oka, więc strzelajcie jej w mordę.
No i mnie znowu zdeptała, kurwa, nienawidzę tej gry.
Laser. Widziałem nieautoryzowa- nie, e, autoryzowane użycie, kurwa, dezodorantu, pupa. Co jest grane? No też co? O kurwa, laser. Czy do mnie ktoś strzelił właśnie?
Jo.
O?
Tak jakby ktoś był u nas na dachu i, i strzelał do środka. Kurwa, dziwny.
Nic nie słyszę.
Okej.
Bo dalej do mnie wali z tego okna. Mamy sześć tysięcy obrażeń.
Nice, no już mamy więcej niż mieliśmy. I dalej mamy ammo, co jest pojebane.
Uwaga, bomba, bomba! Reu, cofnij się!
Wszystko kurwa pod kontrolą, pupa.
Nic nie zrobiło.
Bomba. Brakuje mi ammo, już zostało mi sześć strzałów. Z granatniczka. Dreu, masz jeszcze, żeby się podzielić? Czy nie bardzo?
Trzymaj.
Znowu mnie zdeptała!
Rzuciłem.
Okej. Okay. No. No jak ja się palę? Jak ja... Aha, stoję w ogniu w sumie.
No właśnie, ja też się palę.
No bo ona rozgrzewa ziemię.
Zdzira. Nie, kierunki też są okej, Zortman. Ale jakość tego audio jest zajebista. Ona, ona już jest umierająca bardzo. Co, chyba ją wkurwia. <laughs> Yikes.
Ty no...
O, mama! Palę się, umarłem. Nie widziałem bomby. Dziękuję.
Dawno nie widziałem tego ziomka z góry.
No, oni już podjeżdżają na pewno, na sto procent.
A nie, są dalej w oknie. A nie, właśnie podjeżdżają do sufita.
Okej. Kurwa, nam dziesięć minut zostało do końca rajdu. A ja nie mam już za bardzo leczenia H P.
Mamy hacza. A nie, ja nie mam hacza.
A ja mam, ja mam. Mam w plecaku, jakbym zginął, to można wyjąć. Widzimy tych zjebów?
Nie widzę ich, ale podjeżdżają gdzieś.
Palę się.
Mało całe. Kurwa! Ja straciłem więcej H P na tym, że ona mnie depta, niż na niczym, niż niczego innego nie
Leży jedna noga, kolejna.
Ja już nie mam e, granatów.
Oni gdzieś tu mogą być już. A, no i armor mnie zniszczył, dobra. Oszaleję tu z nią.
Mama! Zdychaj! Nie ma czasu. Słuchaj, jeden? No mam, ale one nie robią aż tak dużo. Chyba chciałem je zostawić na walkę z nimi, bo oni... O, już podeszli, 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 blisko są, blisko są.
Oj, ktoś.
Od N.
Chodź na górę, chodź na górę, chodź na, chodź na górę.
Zablokowałem się. Kurwa mać, zablokowałem się, nie mogę się ruszać. Wyjebał mnie na dachu! Unstuck. I ona mi zajebała w tym. Ja pierdolę, <laughs> ale gówno!
Otwórz to.
Otwórzcie ode mnie. Ale gówno! Defib? Dziękuję.
Zamknijcie, jeśli da się. Okay.
Sam się zamknął. Ja nie mam już armorów.
No ja, mój shield jest broken. Zajebiście. No ale kurw, ale gówno, ale gówno.
Aby...
Skąd oni strzelają?
Dostał po armorze. Na pingu.
Tam w tych kulach?
No.
Kurwa.
O nie! Armor!
Mój już i tak nie działa.
A, jeszcze mam, ale no.
Rocket się zrespił.
O kurwa.
E. Czemu to się zamknęło?
Zamyka się.
Okej. To nie jest dobre, bo... Macie jakieś leczenie H P? Bandaże albo coś?
Ja mam tylko butlę.
A...
Trzymaj.
Rzucam. Wrzuciłem tutaj. Ale nie mam już. Armorów mam dwa.
Trzeba, jak siebie leczysz, to mnie też leczy. <laughs> Dobra.
A, tak? To ja nie wiedziałem.
No trochę.
Robicie ją.
Fajnie by było, bo zostało pięć minut do końca rajdu. Nie wiem, czy weak spoty mają osobne H P, czy jak bijesz ją, to zawsze je zabiera też z głównego.
Wydaje mi się, że po prostu więcej obrażeń zadaję. O kurwa!
No chyba kpisz, kurwa.
Osłonię tą jedną nogę znowu.
Kurwa, powalili mnie. I mnie dobiją, co?
Gdzie ty jesteś?
Ich jest dwóch.
Ja pierdolę z nimi, no. Co za zjeby.
Tak, ja będę się leczył.
Już, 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 już biorę ten zastrzyk, wiesz?
Dobra, chłopaki, nie wiem. No nie zdążymy.
No chyba... Chyba nie, chyba fail.
Dobra. Biegniemy do tego?
Czy ono się jara? Kurwa, no ono ginie właśnie.
Jara się.
On też strzela do niego. Oni. Nie żyje, powaliło mnie.
O.
Nie zgadniecie, co się stało.
O, laga.
Co jest?
Strzeliłem, strzelałem do chłopa i mi idealnie w tym samym momencie bomba na ryj spadła i ją zniszczyłem sobie na twarzy.
<laughs>
Jaka ta gra to jest kurwa gówno jebane, ja nie mogę.
Excellent.
Dwie minuty.
Ona ich poszła napierdalać.
Ej, podnośmy może T T. Chodźcie tutaj, podnośmy T T, co zostały, panowie.
No, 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 no.
Co to to? A.
Tylko że tu...
To jest, to jest. Jest coś do budowania?
O.
O, zabrali nam.
Uciekamy?
Dobra. Ja idę do nich.
Ej, ej, nie, oni muszą przyjść do nas, oni muszą przyjść do nas. Panowie, oni muszą przyjść do nas.
Nie, tutaj jest ekstrakt.
Czemu?
Oni, oni są dosłownie na ekstrakcie.
Oni są na ekstrakcie.
A my nie mamy hacza tutaj? Mamy hacza na
Ale...
Mamy, mamy.
tej wyspie.
Nie wiem, rób się... Ja idę do nich. Ja idę ich zajebać. W tym momencie to już mi nie zależy na tym girze, idę ich zabić.
Tu jest na kamieniu jeden.
No.
Mam jednego?
Drugi jest tutaj bez, bez tarczy.
Nice.
Mam drugiego?
Podnieś mnie?
Chyba tylko dwóch było. Mamy hatch też. Dobijam ich. Get fucked, bitch.
Zajebali lód. Zajebali lód.
Mój prawie nic nie miał, ale... Zbieram szybko. Dobra. Ja jestem gotowy do wyjścia.
czterdzieści sekund.
Taki?
Tak?
Dobra. Odpalaj.
Chodź, H S, chodź, H S, poczekaj na H S, nie, nie odpalaj bez niego.
Jestem, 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 jestem.
Ja, ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam, hajs ma.
Aha.
H S masz? Okej.
No.
<laughs> Nie mam. <laughs>
O Jezu, już jeszcze jakby się okazało, że nie mamy.
Nice. Wychodź, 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 wychodź.
Ja pierdolę, ale im zrobiłem plecy!
Zajebiście, kurwa.
No. Kurwa, nie odpalać ekwipunku, wychodząc. God damn. Dziękuję bardzo, Lama. Dzięki wielkie za sto siedem miesięcy wsparcia. Witam po raz kolejny w Wilkach.
To się najebali.
Dzięki, dzięki serdeczne.
Dobra, ogólnie miał jeden Queen Reactor, jeden z nich.
Woo! Tak, ja ich wyniosłem.
Dobra, ja mam...
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ja mam...
Ja mam pięć reaktorów.
Ja, ja mam trzy.
A. No i, i miał jeszcze Tempesta cztery i Hullcrackera cztery, więc
A, no to ja też mam Full Crackera cztery i mam jeszcze Bettinę trzy.
No i to...
Kto kurwa Hullcrackera ulepsza? What?
Nie wiem, szybciej strzela, ale no to jest takie... Chyba już nie mają co robić z, z stuffem.
Dobra, no ale zajebali nam expa za, za zniszczenie.
Dobra, ja muszę spierdalać.
No.
Fuck. Ale i tak osiemnaście tysięcy damaged. osiemnaście tysięcy expa. O, trzynaście tysięcy pięćset do trialu. Wow.